Dzień dobry, pani Gieniu.
A dzień dobry, pani Grażynko.
Szukam pani po całym podwórku, a pani tu w oknie wystaje.
Tak, wystaję.
Znalazła się Gienka z okienka.
A co?
O Jezu, pani Gieniu!
Tak?
Śmierdzi gazem strasznie od pani. Chyba się pani gdzieś ulatnia.
Pani Grażyno, pani się odsuń, zaraz będą baby szły z kościoła. Musz...
No i co to ma wspólnego?
Pani niech czują gaz.
Pani sobie puściłaś gaz, żeby sąsiedzi czuli?
No oczywiście.
O, zaraz pani chałupa wybuchnie, to pani będzie inaczej śpiewać.
Pani nic nie wybuchnie, pani zapłon musi być, pani odsuń się. Poczekaj, idzie ta Wiśniewska idzie. Dzień dobry, pani Wiśniewska. Tak, to ode mnie tym gazem. Stać mnie. A co? Jak pani nie stać, to pani nie puszczasz, a ja puszczam pani na całą wieś. A co mnie tam, Gieniu, się stać? Pozdrów pani tego swojego starego. No. Jak w ogóle wytrzeźwieje pani Grażyno kiedyś. Tak, no na razie. Co tam?
Pani Gieniu, tylko pani tam zakręciła, tak? Że to, to jest kontrolowane, mam nadzieję. O Jezu, jak śmierdzi, muszę się trochę odsunąć. A co, co, co to, co to pani ma za słoiczki?
No, no. Pani Grażyno, pani poczekaj, pani zasłaniasz. <laughs> Pani zasłaniasz, pani za perfumy. Pani, ja mam perfumy Koko Orlę dziewięćdziesiąt pięć, Koko Orlę dziewięćdziesiąt osiem, ale pani słuchaj, te, te Koko Orlę jest tańsze.
Tak? No, dziewięćdziesiąt pięć jest zazwyczaj tańszy.
Tak, ale pani ładnie pachnie.
A skąd pani to wzięła tak w ogóle? Bo ja już miałam pewien...
Powąchaj pani.
Nie, boję się, nawet nie chcę wąchać tego.
Pani, ja sobie obiorę tak o, troszeczkę, prawda, bo ja na Orlenie pani te perfumki mi nalewają i sobie tak robię.
No. O matko.
Pani, nie ma ani jednej osoby, jak idę do sklepu, żeby się nie odwróciła, nie wąchała, nie nawąchiwała. Z zazdrością wąchają, ale pani bardziej polecam dziewięćdziesiąt pięć, Orlę dziewięćdziesiąt pięć, bo dziewięćdziesiąt osiem taka jest, te perfumki takie bardziej są delikatne, mniej takie czuć.
O, aha.
No ale mam jeszcze takie Koko Dizer, ale to jest on.
Aha.
Ale one tak bardziej męskimi. Powąchaj pani Grażyno.
No, faktycznie, bardzo męskie, pani Gieniu.
No, to wie pani co, to ja zostawię dla starego Bogdana, jak przyjedzie, prawda, jak on w ogóle wróci.
Bardzo, aż za bardzo. Mhm. Mhm. Tylko niech pani już zakręci te słoiczki, bo pani Gieniu, od, be- od benzyny to mnie zaraz głowa rozboli.
Tak, tak, bo wie pani co? Nie, bo mi wywietrzeją perfumki. Czekaj pani, idzie ta Orlikowska. Dzień dobry pani Orlikowska. No, to ode mnie. <laughs> Stać mnie. A co? siedemnasta emerytura była, wariacja emerytury była siedem procent.
No, to Gieniu się stać, pani se nałap za pazuchę. Do domu se pani zanieś. No, se pani ziemniaki ugotujesz na gazie normalnie.
Pani Gieniu, pani Gieniu, pani już się uspokoiła, muszę stąd iść, bo mnie łeb boli już od tej benzyny i od tego gazu, pani Gieniu.
A pani się nawąchaj, bo pani takie rarytasy to tylko u mnie możesz wąchać.
A te perfumki dla starego pani ma? Kiedy on wróci?
Tak.
Coś długo pani o nim nic nie wspomina, pani Gieniu.
A pani Grażyno, bo się w ogóle wszystko skomplikowało na świecie, pani znasz.
No trochę, trochę wiem, no.
Tak, i skomplikowało się u Bogdana też.
O.
Tak, dzwoni do mnie, mówi, słuchaj Gieniusia, będę wracał migiem.
Tak. O.
Tak, z Tokio. Se myślę, migiem to wnet będzie.
Aha.
Nastawiłam kartofle, a jego nie ma trzeci dzień.
No. No.
Ja dzwonię do niego, mówię, stary, ty miałeś migiem wrócić. A on mówi, że się rozdupczył mig.
Aha, takim migiem.
Zrozdupczył się mig na Białorusi, tak?
Aha.
I pani wzięli go do wojska, powołali automatycznie, bo ty w tym, że przeżył.
A to, to rozumiem, że on przeżył tę katastrofę.
Ja nie wiem, czy to katastrofa, migiem to ja zazwyczaj jestem, szybko.
Aha.
Mig mu się rozdupczył, pani i powołali go do wojska.
Do białoruskiego?
Ja nie wiem do jakiego, nie mówił do jakiego, mówi, że jest w wojsku.
O matko.
No, ja nie wiem, kiedy on teraz wróci.
O, ja nie wiem, czy on w ogóle wróci w takim razie.
No, pani Grażyno, tam pani gadasz, po, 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 pobawi się w wojsko i wróci. Tam.
Aha, no dobrze, pani Gieniu.
Co tam, pani Grażynko, jeszcze?
Nic, ja bym, pani Gieniu, do pani chętnie wpadła na jakiś obiadek, gdyby pani miała, ale pod warunkiem, że pani wywietrzy ten gaz.
Aha. No ja rosoła nagotowałam, niedziela jest.
No.
Tak, to chcesz pani rosoła z makaronem swojskim, domowym, własnej roboty.
No chcę, bardzo chętnie. Aha, sama pani robiła? Wow.
A jak? A pani na jakim świecie żyjesz? Znowu pani nie oglądasz telewizji, głupie książki pani czytasz.
Tak, jak zwykle.
Nie ma pani makaronu już w sklepie. Ryżu nie ma, kaszy nie ma.
Eee.
Wykupione wszystko jest do cna. No ale pani, wiesz, my mamy taki młyn, młynarza mamy.
Ojejku. No.
On tu pani przyjechał wywrotko.
No.
Pani sprzedawał nam pani mąkę na taczki.
O.
Tak, ja kupiłam sobie parę taczek mąki.
Aha.
Do węgielnika se wrzuciłam.
No tak, bo teraz piec na gaz pani ma.
Teraz pani, ja mam gazowe. No, to, to co? To węgielnik pusty? Nie będzie stał, się marnował.
Aha.
No, do węgielnika mam dużo mąki. Narobiłam pani makaronu, pani przyjdź.
Makaronów, kluchów.
Tak, pani przyleź na ten makaron. Z rosołem pani dam.
Dobrze. Dobrze.
<laughs> No.
To poczekam troszeczkę, aż pani wywietrzy i zaraz będę, tak?
Tak, tak, przyjdź pani.
Pani zakręć już ten gaz.
No, zakręcę, bo wiesz, pani chyba już...
Wszyscy poszli.
Chyba już poszli. A mamy wszyscy czuli, nie?
No. To już cała wieś czuła, pani Gieniu, ten pani gaz.
No, to całe szczęście. Pani, ja zakręcę ten gaz, bo szkoda.
No. Dobrze, dobrze. I wywietrz pani dobrze.
No, dobrze.
I pani spójrz na licznik, to pani oczko zbieleje.
A, to stać mnie.
No jasne.
No, wariacja emerytury była. No, no, trzymaj się pani, leć pani.
No. No, to do potem lecę.
Pa.
To pa!